Czy to jest o Joe? Czy to nie jest o Tomie? That's a question, maybe. Nie wiem, o kim ta piosenka jest. Witam Was serdecznie na kanale EL Language Studio. Dzisiaj kolejna piosenka, kolejna analiza piosenki Taylor Swift albumu Midnights i dzisiaj to będzie piosenka Question. Co ja mogę powiedzieć <laughs> wstępnie o tej piosence? Na pewno to jest to, że to nie jest moja ulubiona piosenka, muszę Wam się przyznać. I to jest piosenka z częściej omijanych na albumie, kiedy go słucham. Ale może dlatego, że nie łapię, o co chodzi z tym question. <laughs> Dlaczego ona chce zadać to pytanie. Więc może dzisiaj po analizie odkryję coś nowego w tej piosence i odkryję coś, co sprawi, że będę chciała jej częściej słuchać. To też jest piosenka taka, której rytm jest szybki. Ja nie lubię takich szybkich piosenek osobiście, więc może dlatego aż tak mi się nie podoba. Znaczy, nie, że aż tak, jest okej, ale no sama sobie jej nie puszczam. Więc tu musicie to wiedzieć, aczkolwiek nie mówię, że ta piosenka jest zła, po prostu się nigdy na niej nie skupiłam, nigdy mi nie wpadła w ucho, nigdy mnie nie zaintrygowała. Może dzisiaj po tej analizie mnie zaintryguje? Miejmy taką nadzieję. Dla wszystkich tych, którzy uwielbiają Question, zaczynajmy analizę. Question. Question to jest oczywiście pytanie. I coś ciekawe, że to pytanie ma znak zapytania. Question mark tak zwany. Co znaczy, że Taylor się pyta. Question? Pytanie? I remember. Pamiętam. Good girl, sad boy, big city, wrong choices. We had one thing going on. Good girl to jest takie wymienianie. W sumie tutaj nie ma za bardzo gramatyki. Dobra dziewczyna, smutny chłopiec. Wręcz bym powiedziała dziewczynka. Good girl, sad boy, big city, wrong choices. Miasto, wielkie miasto. Wrong choices, złe wybory. I to sobie możecie zapamiętać jako frazę, kolokację. Wrong choices. Big city, co to może być? New York? Maybe. New York jest bardzo często właśnie, mówi się o nim jako big city, bo jest big city. We had one thing going on. Mieliśmy, to czas past simple, jedną rzecz going on, czyli jakby w toku, że między nami była jedna rzecz, coś było między nami. W sumie całe to ja bym przetłumaczyła jako coś było między nami. I swear that it was something, because I don't remember who I was before you painted all my nights, a color I've searched for since. Tu sobie zatrzymajmy. I swear it was something. It was one thing, czyli przyrzekam, bo to I swear to jest albo przeklinam, ale w tym wypadku to będzie przyrzekam. Przyrzekam, to było coś. I wiecie, jak my mówimy o sprawach damsko-męskich. Jest coś między nami.
Naprawdę jest coś, czyli przyrzekam, coś tam było. It was something, czyli coś ważnego może? Because I don't remember who I was, ponieważ nie pamiętam. I coś ciekawe, tutaj jest ten kontrast. I remember, but I don't remember. I don't remember. Nie pamiętam, kim byłam, who I was. Before you painted all my nights, a color I've searched for since. You painted all my nights. Pomalowałeś. Nie pamiętam, kim byłam, zanim pomalowałeś wszystkie moje noce na kolor. Paint something a color. To sobie pamiętajcie, że paint, jak pomalować, my mówimy na jakiś kolor, to po angielsku nie jest on, tylko paint it a color. Kolorem I have searched for since. To jest zdanie w present perfect, dlatego że mówimy o tym, że od czasu, zobaczcie, tutaj mamy now, you painted all my nights, czyli od tego czasu ja dalej szukam. Since nam mówi, że to się działo od konkretnego punktu w przeszłości. Od tego czasu ja nadal szukam tego koloru. Search for właśnie, bo nie powiedziałam Wam, szukać czegoś. To znaczy, że od tego czasu ja dalej szukam tego koloru i go nie znalazłam. Od czasu, kiedy Ty namalowałeś moje noce i nie wiemy, jaki to jest kolor. Ale podejrzewam, że tu chodzi o nie kolor, tylko ten kolor jest metaforą uczucia. Taylor bardzo często, szczególnie w Red, nawet w samej piosence Red, używa metafor kolorów jako uczuć, jakie przedstawienie uczuć. Tak samo jak w piosence Maroon, którą ostatnio analizowaliśmy na tym kanale, gdzie po prostu to samo Maroon było uczuciem, było bardzo dużo symbolizowało. No i teraz nam Taylor nie mówi, jaki to kolor. Kiedyś mówiła, że red jakiś chłopak jej pomalował. W Tolerated czy w This Is Me Trying, Jezu, chyba Tolerated, nie pamiętam teraz. Mówiła, że właśnie, że na niebiesko pomalował jej świat, na szaro. Było też golden, love is golden, tak? Bardzo wielu kolorów tutaj metafor używa. Tutaj nie wiemy, jaki kolor, ale chodzi o to, że noce spędzali razem, ona coś czuła, nie pamięta, kim była przedtem, czyli to wszystko już nie miało znaczenia do niego, do tego chłopaka, z którym spędzała noce, nights, czyli to jest już wiadomo romantyczna sytuacja i ma uczucie, doznała pewnego uczucia, którego nie jest w stanie do tej pory z nikim powtórzyć.
Czy to jest o Joe? I don't really know. Jak ja wam mówiłam, <laughs> ja nigdy się nie skupiłam na tej piosence i nie wiem, o kim to jest. Ale jeśli Big City, oni się spotkali w Nowym Jorku? Met Gala? To nie było to Met Gala? A Met Gala jest w New Yorku, nie? To może? Złe wybory. Bleachella. Taylor, <laughs> zły wybór. Znaczy mi się bardzo podobało, jak ona sobie na blond te włosy zrobiła, ale wtedy miała tam różne zawirowania miłosne i to był ten czas, ale oni między nimi się coś zaiskrzyło. Wiecie co? Może to jest o Joe'im. Cały czas mi się zdawało, że to o kimś wcześniejszym, ale teraz tak sobie myślę. Good girl, ona była dobrą dziewczynką, wiecie, ona była przedstawiana jako good girl, jestem dobrą dziewczyną, a on może był smutny, I don't really know. But one thing after another, fucking situations, circumstances, miscommunications, and I have to say, by the way, I just may like some explanation. Ale jedno po drugim, jedna rzecz po drugiej, trochę jakby się posypało. One thing after another. Pieprzone sytuacje, circumstances, czyli zbiegi okoliczności, miskomunikacja, niedoinformowanie, może bym napisała zła komunikacja, ale niedoinformowanie też to może być. I ja have to say, muszę powiedzieć, by the way, tak przy okazji, I just may like some explanation. May like to znaczy chciałabym, przydałoby się, chciałabym. Explanations to są wytłumaczenie. Dobra, to nie jest o Joey'm. <laughs> Wystarczyło kolejną linijkę przeczytać. <clears throat> Więc tutaj ona nadal szuka tego uczucia, które on jej dał w te noce, przez kilka nocy, przez krótki czas, ale jedna po drugim, pieprzone sytuacje, zbiegi okoliczności, to znaczy, że rzeczy działy się, nie były pod ich kontrolą, to nie z ich powodu, ale była tam jakaś sytuacja się zdarzyła. Niby zbieg okoliczności, miscommunication, niedoinformowanie, on coś powiedział, ona coś usłyszała, wiecie, i się kłótnie jak w soap operas. Kłótnie się stworzyły przez niedoinformowanie, zbiegi okoliczności, po prostu to nie był czas, to nie był moment na ich związek najprawdopodobniej. Niedoinformowanie, zbiegi okoliczności i ja po prostu muszę powiedzieć tak przy okazji, że chciałabym jakieś wytłumaczenie, czyli ona nadal nie rozumie, dlaczego oni się rozeszli, to znaczy, że ten chłopak jest w jej głowie, dał jej uczucia takich, jakie Joe nie daje. Nie mówię, że to są lepsze, są inne. Ona przy nim czuła się w pewien sposób, w który nie jest w stanie już się czuć z innym chłopakiem. Czy to nie jest o Tomie? That's a question, maybe. I don't really know. Naprawdę nie wiem, nie wiem sobie tak, więc tak sobie dywaguję tutaj.
I teraz ja chciałabym, oczekuję jakichś wytłumaczeń. Nie, może nie oczekuję. Chciałabym jakieś wytłumaczenie. Can I ask you a question? Did you ever have someone kiss you in a crowded room? And every single one of your friends was making fun of you. But 15 seconds later they were clapping too. Then what did you do? I teraz sobie pytam, czy mogę zadać pytanie? Can I ask you a question? I nie, to jest takie pytanie retoryczne, can I ask you a question, bo nie oczekując odpowiedzi, Taylor pyta. Did you ever have someone kiss you in a crowded room? Czy miałeś kiedyś, i to też czas past simple, bo mówimy o czasie, o sytuacji z przeszłości pojedynczej, twojej przeszłości. Myślę, że tutaj z powodzeniem też moglibyśmy użyć czasu present perfect, bo jest tutaj słówko ever, tylko że w amerykańskim angielskim już coraz częściej używa się tego czasu past simple w takiej sytuacji, niekoniecznie present perfect, ale jeśli byście chcieli, możecie have you ever had someone kiss you in a crowded room? Past simple, sytuacja z przeszłości. Czy kiedyś ktoś cię pocałował in a crowded room? Crowded, zatłoczony. Czy kiedyś ktoś cię pocałował w zatłoczonym pokoju? And every single one of your friends. Single one to jest każdy, każdy. To jest takie dodanie nacisku na to każdy. Every single one. Instead of everyone, every single one of your friends. Czyli każdy z twoich przyjaciół śmiał się z ciebie. Make fun of somebody, śmiać się z kogoś. Naśmiechiwać, wyśmiać kogoś. But 15 seconds later, ale 15 sekund później, they were clapping too. Oni bili brawo też. Then what did you do? I co wtedy zrobiłeś? Did you ever leave her house in the middle of the night? Oh. Did you wish you'd put up more of a fight? Hmm? When she said it was too much, do you wish you could still touch her? It's just a question. Did you leave her house in the middle of the night? Did you leave? Czyli znowu mamy tutaj czas past simple, bo mówimy o sytuacji z przeszłości, pytamy się, czy było tak kiedyś w przeszłości. Opuścić dom, wyjść od niej z domu, jej dom w środku nocy. Czy kiedyś wyszedłeś z jej domu w środku nocy? Did you wish you'd put up more of a fight? Zaraz Wam wytłumaczę gramatykę, ale put up more of a fight to jest po prostu, jest taka fraza put up a fight, znaczy walczyć dzielnie.
A more of a fight to będzie dzielniej, czyli czy chciałbyś wtedy zawalczyć dzielniej? I tu mamy had, czyli czas past perfect. Dlaczego? Ponieważ tu mamy teraz now i to sygnalizuje nam to, że to jest czas przeszły. Całkowicie mówimy o przeszłości. Czyli kiedyś w przeszłości to będzie wish, did you wish, że wcześniej wyszedłeś z jej nocy w środku nocy, wyszedłeś z jej domu w środku nocy, czyli marzyłeś sobie, żeby wtedy, kiedy to się działo, czyli w twojej przeszłości, ale ja mówię, tutaj ja jestem, czy kiedyś marzyłeś, że w tej przeszłości walczyłbyś dzielnie, zawalczyłbyś dzielnie. Dlatego tutaj się dwa razy cofamy w przeszłość, dlatego musimy użyć tego czasu past perfect. To znaczy, że czy kiedykolwiek wyszedłeś z domu w środku nocy, to znaczy może oni się pokłócili, więc on wyszedł, on się usunął, więc czy chciałbyś wtedy, w tym momencie, w przeszłości twojej, zawalczyć o nią bardziej? When she said it was too much. Kiedy powiedziała, że to było za dużo, kiedy powiedziała, czyli zawalczyć o nią, może to, co on jej dawał, było za dużo, za dużo jego, za dużo jego zachowania. Możliwe, że o tym. Do you wish you could still touch her? I teraz zmieniamy na present simple, czyli nadal do you wish, czy chciałbyś, żebym. I tutaj mamy wish i to jest czas subjunctive mood. Jak mamy wish, to jest takie specjalne słowo, ponieważ wish, chcieć, chciałabym, po polsku też jest w trybie łączącym. To znaczy, że jak ja mówię chciałabym, żebyście byli przy mnie, żebyś był przy mnie, ja nie używam czasu teraźniejszego, pomimo że mówię o teraźniejszości. Mówię, chciałabym, żebyś jesteś przy mnie, no to nie działa. Więc ja używam czasu przeszłego i to samo jest w angielskim. Kiedy mówię o teraźniejszości, to używam wish plus past simple. Kiedy mówię o przeszłości, to używam wish plus past perfect. Czyli chciałabym, żeby coś się w przeszłości stało, prawda? A kiedy mówię o przyszłości, to używam wish plus would. Future simple, ale to będzie would. I dodatkowo wish plus would można użyć do teraźniejszości. Kiedy mówimy o irytujących nas sytuacjach, to po prostu pokazywanie większej irytacji. Więc tak, to tutaj najpierw do you wish, czyli czy ty chciałbyś w tym momencie, pomimo tego, że tutaj mamy could w czasie przeszłym, no to w tym momencie nadal jej dotknąć.
Nadal jej dotknąć. I tu mamy wish you had put up more of a fight, czyli czy to znaczy, że czy ty marzyłeś, żeby jeszcze w przeszłości, czyli to też podchodzi nam pod tą zasadę, żeby w przeszłości dzielniej walczyć. It's just a question. To tylko pytanie. I teraz nie rozumiem tego fragmentu, wiecie? Nie rozumiem, o co chodzi, ponieważ nie wiem, czy ona nawiązuje do tego, co się stało w jej życiu i mówi, a czy ktoś jeszcze tak zrobił, albo może faktycznie to jest nawiązanie, że było, że ona go pocałowała w crowded room. Czy kiedyś tak było? Czy to pamiętasz może? I później faktycznie pytania, czy nadal o mnie myślisz? Czy marzysz, żebyś naprawił te swoje błędy i dzielniej walczył, zamiast wychodzić i uciekać z sytuacji? Czy nadal myślisz o mnie? Czy chciałbyś mnie dotknąć? Her jako jej, ale mnie dotknąć, bo to jest tylko pytanie retoryczne, takie sobie pytanie. Half moon eyes, bad surprise. Did you realize out of time she was in your mind with some dickhead guy that you saw that night? Half moon eyes. I uwaga, ja szukałam i szukałam, o co chodzi. Jedyną sensowne wytłumaczenie znalazłam, że tak zwane one są whale eyes albo half moon eyes. Opisuje się tak oczy psa, który jest zestresowany. Więc tutaj zestresowany wyraz twarzy, bo half moon no to są w półksiężyce, oczy w półksiężycach, ale stressed, nervous. Zdenerwowane oczy, bad surprise, o, zła niespodzianka. Niespodzianki są zwykle dobre, więc to jest takie contradiction. Contradiction? Kontrast. Jesus. A realize to znaczy zdać sobie sprawę. Out of time to jest za późno. Czyli czy za późno zdałeś sobie sprawę? She was on your mind with some dickhead guy. Be on one's mind, czyli po prostu myśleć o kimś. Ona była w twojej głowie. Ty myślałeś o niej, ale zawsze kiedy o niej myślałeś, ona była z jakimś dupkiem. Dickhead guy that you saw that night, którego the guy, z tego chłopaka, nie będę powtarzała brzydkich słów, po co? <laughs> Którego zobaczyłeś tej nocy, i to jest wszystko w czasie past simple. Zobaczyłeś tej nocy, pamiętajcie, że tu jest saw, nie saw. Saw. That you saw that night. Posłuchajcie sobie, jak Taylor to mówi i nigdy nie mówcie so, bo so to jest słówko so albo Szyć. Sew. But you were on something. It was one drink after another. Fucking politics and gender roles. And you're not sure, and I don't know. Got swept away in the grey. I just may like to have a conversation. Be on something, bo to jest were on something, czyli be on something, być na tropie czegoś. Ale albo być w drodze, robić coś. But you were on something. Byłeś na tropie czegoś. Jeden drink po drugim. Jeden, no, drink po drinku. One thing, one drink after another. Pieprzona polityka. Gender roles, czyli role płciowe, gender, nie muszę tego chyba tłumaczyć. And you're not sure and I don't know. Ty nie jesteś pewien i ja nie wiem. Tutaj zaraz Wam wytłumaczę, bo tam to jest ważne. Czyli byłeś na tropie czegoś, widziałeś ją z tym pieprzonym chłopakiem, więc jeden drink po drinku. Wydaje mi się właśnie, że oni rozmawiali o tym. Pieprzona polityka, role gender, role płciowe, czyli rozmawiali o tym. On nie był pewien, o co chodzi, czyli taką mieli drunk conversation. W mojej głowie to tak brzmi. Ty nie byłeś pewien, ja nie wiedziałam, więc sobie tak gadaliśmy, żeby pogadać. Got swept away in the grey. Wiecie, grey tutaj symbolizuje, to jest szarość oczywiście, ale jak coś jest black and white, to to jest jasne, zrozumiałe. Black and white. Ale często się mówi, a, Fifty Shades of Grey. Taki jest właśnie Shades of Grey, something is in shades of grey, to znaczy, że nie jest jasne, że jest bardzo dużo rzeczy do wzięcia pod uwagę. Polityka nie jest jasna. To nie jest albo to, albo to i to jest dobre, tylko jest tyle wyjątków, tyle rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę, że nie da się wszystkich zadowolić. Więc we got swept away in the grey. Swept away to być zmiecionym. Zostaliśmy zamieceni w szarość, to znaczy, że w te areas, w te tematy, które nie są łatwe. Czyli gadaliśmy, mam takie wrażenie, gadaliśmy po prostu o, że nic nie było black and white, tylko były niepewne, były różne do tego, Jezu, jak to powiedzieć, wyjątki, że nic nie było takie, jak się wydaje, bo z jednej strony, okej, to może być dobre, ale później ci ktoś przedstawi kontrargument i już mówisz, no kurczę, faktycznie muszę to wziąć pod uwagę, nic nie jest jasne, nic nie jest biało-czarne, po prostu zostaliśmy zamieceni w tą szarość, czyli w tą niepewność. To nie było tak, jak ty powiedziałeś, bo ja mam swoją perspektywę i już się robi z tej jasnej sytuacji szara sytuacja. To się miesza, te odcienie szarości, odcienie tej niewiedzy. I just may like to have a conversation, czyli po prostu chciałam mieć rozmowę.
I później I'd like to ask you a question, can I ask a question? I to jest to samo. I później bridge mamy. Does it feel like everything's just like second best after that meteor strike? And what's that that I heard, that you're still with her? That's nice. I'm sure that's what's suitable and right, but tonight, can I ask you a question? Czy to nie, does it feel like everything's just like second best after that meteor strike? Czyli czy to nie, ja bym to dodała to nie po polsku, bo tak zadamy to pytanie. Czy to nie czuje, czy nie czujesz może jakby second best to jest drugie najlepsze, czyli taki drugi wybór, ja bym napisała. Czy wszystko, everything, czy wszystko nie jest drugim wyborem po tym, strike to jest uderzyć, uderzenie, po tym uderzeniu meteora. Czyli uderzenie meteora, wydaje mi się, że uderzenie meteora to jest nasz romans, our affair. Czy nie czujesz, że wszystko jest drugim wyborem po uderzeniu meteora, czyli po naszym romansie, czyli po mnie? Każda dziewczyna po mnie jest gorsza, nie jest aż tak dobra jak ja. Może ona się pyta też tego, ponieważ czuje, że każdy chłopak po znaniu go, poznaniu, ona dalej szuka tego koloru, tego uczucia, który on jej dawał, czyli każdy chłopak po nim też, po tym meteorze, spadł na nią jak grom z jasnego nieba. Nie jest już taki. Jest second best, czyli jest dobrym wyborem, ale jest tym drugim wyborem, nie moim pierwszym. And what's that that I heard? I co to jest, co ja słyszałam, czyli plotki. What's that that I heard? That you're still with her. Nadal jesteś z nią. O, to super. To that's nice, to super. I'm sure that's what's suitable. Suitable to jest odpowiednie. Jestem pewna, że to jest to, co jest odpowiednie, co jest poprawne do zrobienia. Czyli ta dziewczyna, no nie jest jego meteor strike, ona jest tylko what's suitable, second best. And right. Suitable and right. Odpowiednie i poprawne, no bym powiedziała w tym wypadku. But tonight, ale dzisiaj, can I ask you a question? Wydaje mi się, że to dzisiaj, to znaczy tonight, dziś w nocy, dziś wieczorem, to jest metafora do tego midnights, do tych nocy, że to jest piosenka o tej nocy, w której dziewczyna się zastanawia. Każdy ma takie zastanowienia się, takie myśli, co by było gdyby. Właśnie to jest temat tej piosenki. Co by było, gdybyśmy dalej byli razem? Czy nadal się czujesz, czy nadal czujesz to samo do niej? Czy czasem myślisz o mnie? Ale to znaczy, że ona w nocy właśnie myśli, ma takie myśli, że czy ty też myślisz o mnie tak jak ja o tobie? Czy ty też szukasz tego koloru, który ja ci dawałam, tego uczucia? Czy wszystko jest second best after me, after that meteor strike?
Ciekawe to jest pytanie. Właśnie tylko, że nie wiem, o kim ona jest. Może dlatego nie lubię tak tej piosenki, bo dalej, dalej nie jest moją ulubioną, dlatego, że ja po prostu nie wiem, o kim ta piosenka jest. Dlaczego ona ją śpiewa? Ona się zastanawia, czy w tym refrenie, czy ona opisuje ich historię, że ona go pocałowała, wszyscy się śmiali, ale później wszyscy bili brawo, bo kibicowali im i oni się pokłócili, wyszedł w środku nocy z jej domu. I czy później coś się takiego mu wydarzyło? Czy później miał takie same przeżycia z innymi dziewczynami? Może o to chodzi. Dajcie mi znać, jeśli wiecie, bo dla mnie to jest niejasne, chociaż no piosenka jest taka boppy, upbeat, fajna. Nie jest moim pierwszym wyborem nadal, <laughs> ale wiecie, każdy ma tam inne. No, na przykład moim pierwszym wyborem to jest Glitch, którego nikt nie lubi, albo większość osób nie lubi, co ja jestem zdziwiona. Więc wiecie, każdy ma swoje ulubione piosenki, ale wiedziałam, że dużo osób o nią prosiło, więc oczywiście zrobiłam analizę. I tyle. Nie mam nic do powiedzenia. Jeśli macie jakieś domysły, o kim jest ta piosenka dokładniej, to dajcie mi znać, bo ja naprawdę bardzo bym się chciała dowiedzieć. Jeśli macie jakieś konkretne propozycje na kolejne piosenki, albo z tego albumu, albo z innych albumów, znaczy na razie robię tylko trzy albumy, czyli Midnights, Evermore i Folklore. Inne albumy czekają, będą na pewno analizowane na moim kanale, więc jeśli macie jakieś konkretne pomysły, to dawajcie mi znać w komentarzach. Bardzo się cieszę, dziękuję Wam, że słuchaliście mnie do końca. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i pozostawcie komentarz. To bardzo, bardzo wspomaga mój kanał i rozwija mnie i też daje mi motywację, żeby tworzyć te analizy, bo nie powiem, to jest niesamowicie czasochłonne. No i też zapraszam na moje inne social media, wszystkie linki są w opisie. I tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!